Ludzie, i dzisiaj nowy odcinek Stumble Guys. Guys. Okej, no więc jestem Dynamatronem i do mnie gościu właśnie jakiś e, tajemniczy dołączył, więc od razu chciałem nagrywać tym tajemniczym gościem. On może być dobry w Block Dasha, więc możemy spróbować. On był chyba... No ja nie wiem, kim on jest. Tym ufoludkiem, tak, ten co ma dwa tysiące dwudzieste trzecie kroki. To on. Słaby jest nawet, bo odpadł przy pierwszym. Nie udało się. No odpadł przy pierwszym, więc od razu no już. No słabo, no. No i nie. Nie. No ja chcę przeniknąć przez to coś. Pum. Nie. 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 Uratuję się. Ja zawsze się ratuję. No i się uratowałem. Aj. Aj. Aj no. Oni, no ale oni są tacy słabi. Chodźcie, koleżancy. No i padłem, bo poszłem z nimi. No i kto teraz wygrywa? Nikt! Brawo! No i zaczekajcie. Więc ludzie, znów w Block Dasha. I znów naszym dynamatronkiem, ale na razie gramy teraz z Prolaurką, a nie z jakimś playerem, który na pierwszym czymś odpadł. Mam nadzieję, że Laura będzie lepsza.
No, oczywiście, że tak. Ja odpadnę dopiero.
Jest Yeti epicki, bot jest epicki. Szczęście.
No ale bot zawsze
No nie zawsze.
Dobra, nie przeniknąłem.
<gasps> Przeniknąłem, widziałaś to?
Nie, rozbiłeś to X D.
No zobaczę, jak oglądnę sobie ten odcinek. Albo zrobię w spowolnionym tempie. Jak się da.
Dobra, nie przeniknąłem. Nie próbuję przenikać, ale...
No i będziesz cały czas się pod...
Prawie.
No, przecież tak jest najłatwiej na taką ściankę właśnie.
Dobra, żyję.
No odsuń się.
Dobra, żyję.
Suń! Suń się! Suń się!
Ty żyjesz?
No nie. Okej, będę cię oglądać.
X D, oglądaj mnie.
No to fajnie będę cię oglądać.
Okej, prawie się zabiłaś.
Jeszcze żyję. Ja tam bacik.
A dlaczego jesteś epicki, a nie kurczaczkiem?
Nie wiem.
No i tu masz.
Lubię być lepszy niż ten Predator.
Jak zaraz będą te klocki, wiesz co.
Bo nie mam wysokiego pinga mega.
Jestem... Życzę ci powodzenia. No jakiś Stumble Guys.
Zobacz, jakiego mam wysokiego pinga.
Jakąś robiłaś jeszcze emotka. Stumble Guys wygrał, no. Wstyd. Okej, ludzie, teraz standardową. Taką, wiecie, normalną.
Ale musi być tak.
Z prolaurką. Dalej. Okej. No to, no chyba mój najlepszy skin to Dynamatron, więc będę nim grać. I do Dynamatrona pasują te kroki Dynamatrona, wiesz co te...
No to lightning.
No. Jej. Aha, <laughs> kiedy mnie wywaliło. Okej, ludzie, druga próba, kolejna. Jak się nie uda, to no, no szkoda będzie, jak się nie uda, no ale no. Zobaczymy, co będziemy mieć. To jest najważniejsze.
Ja obstawiam, że Cannon Climb.
O nie, ja mam tylko pięćdziesiąt procent.
Ja obstawiam, że Cannon Climb, a ty?
No ale wystarczy. No ja też.
To nie mnie za chwilę wywali chyba.
Ty, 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 ty. Nie wywali, nie wywali. Nie, bo nie ma.
Mi, mi się dopiero ładuje. Zobacz, ale zobacz, gdzie ja jestem.
Jest Mejchur. No nie macie, mówię ci. No i mnie wywaliło, no ludzie.
Ej, no to wejdź.
I okej, ludzie, no musi to zadziałać. Trzecia próba. Jak trzecia próba, nie, no. No to próbujemy się ślizgać na brzuszku w... Jak to się nazywa? Laser Tracer. No bo to jest fajny trik, że może być ile chcesz na tej mapie. Więc no. No, Paint Splash. No to ładnie, no ładnie. No to najpierw nie ma w ogóle botów. <laughs> Jezu, chciałam powiedzieć w ogóle, że są, wszyscy są botami, ale no mi nie wyszło i powiedziałem, że... Wow, jak Laura skoczyła! Laura, jak skoczyłaś! No to... No Laura, jak ona skoczyła, to było coś takiego, że to ją wyrzuciło, tak. No, mnie w ogóle nie wyrzuciło, ale wiecie, o co chodzi, tak. Ui, i tak była jakby na trampolinie. Pójdziemy sobie tu bariereczką.
Już się bałem. Teraz musimy sobie tu zrobić spawn pointa, bo jak się zabiję, to tu zrobię sobie spawn pointa. Teraz sobie pójdę tu. Będziemy świrować to. I popatrzcie, jak tu, to tu się zrespi. Teraz próbuję bariereczką tu przejść. Aj. Aj. Muszę w odpowiednim momencie po prostu. Laura już weszła. Nie, Laura płacze. To może ją rozliczymy. Jednym wielkim punchem. Ho, ho, ho. Nie! Bo ja nie przejdę tego. Ej, no Laura weszła jak mogła. Ja se tak wejdę jak pros jeden. No zaraz tu będzie koniec. O! Jakiś mesja. No, zaraz będzie koniec timeru i... No i nic z tego nie będzie. Nie no, zaraz będzie. <gasps> Jestem najdalej! <gasps> Jestem najdalej. Nie no, jak ktoś podwójną spacją skoczy, to będzie dalej niż ja. Bo ja robiłem ten taki fajny trik. No, zaraz się skończy czas, naprawdę, ja ostrzegam. Okej, to dobrze, nie skończył się czas. <clears throat> Ostrzegałem, ale... No. O, pivot push, nawet spoko. Lubię pivot push, ale no, nie jestem fanem. No bo można wszystkich popychać, gdy jak jest gromadka, ale to, to jest niestandardowa i nie... No jakby ludzie nie idą ze mną, tylko sami idą na końcu. H. Pyk. No i zobaczymy, jak tu Laurka sobie poradzi. Ej no, chciałem mieć zabawę. No idź, idź. Uratowałem go. Jak kogoś, powki, kiedy kogoś ratujesz w Stumble Guys. Wii! Ej, nawet. Skoczę na to. No Blue Demonie. Jest, Laura idzie. I'm fast boy. <gasps> Laura przyjdzie. Jest, Laura przyszła.
Okej. Ludzie, nie siedzimy w tym samym pokoju, więc nie możemy do siebie gadać, ale... Z Laurą. O, fajnie, fajnie, fajnie. No fajnie bardzo, nawet powiem wam szczerze, że przeniknę przy... Nie, nie przeniknę. No mam wysoki ping. O! Przenikłem razem z Laurą. No wiem, Laura, jak się cieszysz. Tylko że jesteśmy w innych pokojach. Nie no, to nie było przeniknięcie. Okej. Nie można się na to wskoczyć. Ej, to by było epic. O Boże. <gasps> Zrobiłem ten trik stulecia. Wow. Okej, lepiej po prostu sobie tak stać w miejscu. Nie powiedzcie, że Laura odpadła. Jak mogła? Ej, czy ja właśnie na to coś weszłem? Takie bugi się tu dzieją. No i przechodzę. Nie! To jakiś bot! Jakiś bot przeszedł, ludzie, no. Będziemy mieć połowę, ponowne łączenie, więc jakby nie będę zatrzymywać tego filmika. Laura chyba miała duży ping albo coś takiego. No okej. Jest odbierz i ponowne łączenie do grupy. No jest prolaurka. Zawsze możemy znów startować. Akurat to było mocne, jak razem przeniknęliśmy z tym. Tak razem przeniknęliśmy przez ściankę. No to było mocne. To było bardzo mocne, no ale no. Fajnie by było, jakbyśmy przenikli przez y, to coś. Jak są te dwa schodki, musisz wejść, to przez to przeniklibyśmy, to by było koks już. No, Paint Splash. Lubię bardzo Paint Splash, więc na pewno przejdzie. Ja przejdę. No, trochę... No, chyba nie ma tu botów. Nie no, są na pewno jakieś. Ale chyba jest jeden prawdziwy gracz, bo ma normalny nick, a nie jakiś Stumble Guy jeden, pięć, sześć, siedem. Ale zawsze możecie zobaczyć i cofnąć film. Okej, oglądajcie to do końca, bo jeszcze akcje będą się dziać, bo Laura mnie wyprzedziła. Więc oglądajcie do końca, bo znów może być block dash, ludzie, kumacie? Znów block dash. Więc my tu... <laughs> Laura próbowała sobie barierką iść. To jest zaawansowana technologia, żeby barierę...
Nie, <laughs> sam prawie wypadła. Ej! Ja się na to nie umawiałem. Banana co sobie rzuci. A, a ona sobie jak zawsze wpadnie i ja się potrącę o naszego banana. Okej, no zaraz skończy się czas jakby, więc to nie jest takie... No, chciałem. Nie mam bugi. Lepiej wyjdę na metę, bo widzieliście, jakie mam bugi. No, no, teraz nie mam bugów. No, ale no wcześniej miałem. No, gdzie ta Laura? A, ona przeszła. Pyk, uderz go, Mikołaj. <gasps> Mikołaj Epicki, Król Epicki. Co? <gasps> Legendarny szkielet jest z nami. W ogóle. Ej. Widzieliście tego legendarnego szkieleta? Podgłośnię trochę muzyczkę. Legendarnego szkieleta, no. Kto by widział legendarnego? Popatrzcie, w mecie jest taki czerwony szkielet. Możecie cofnąć filmik i zobaczyć tam właśnie, no jakie ja mam bugi. Ja to przegram na pewno, bo mam bugi. Okej. No, muszę siedzieć w moim pokoju, gdzie nie za bardzo mam internet. Więc... O! Robię ten trik. Na brzuszku będę. Mam wysoki ping. I to właśnie nie jest piękne. Wszyscy myślą, że wszystko jest piękne, ale czasem trzeba... No, widzicie tego legend- legendarnego szkieleta. Nikt by nie powiedział, że ten Damian G to jest legendarny bot po prostu. Trzeba świętować. Okej, <laughs> okay, czy ja właśnie spadłem i muszę iść normalnie jak normalny bot? No nie wiem, ale chyba już osiem osób jest. Ja do zielonego. Czerwone nie, nie szybkie auto. To jest jedno z najgorszych. Nie cieszy się. Czarne by było lepsze, bo czarne jest nawet szybsze. No, ale najszybszy jest niebieski, więc no. Mogę jeszcze dogonić Laurę przy odrobinie szczęścia. <gasps> Dogoniłem Laurę przy odrobinie szczęścia, ale teraz mogę sobie tak spowolnić. Mogę sobie robić co chcę. Tutaj mogę tak sobie iść.
Widzieliście to? Okej. Ej, tu w ogóle dużo ludzi przyszło już. Wyjdę sobie tu. A Laura tam próbuje też na brzuszku jechać. Teraz ja. Moja kolej. Dalej. Zobaczymy, czy zadziała. Chyba na telefonie nie da się tego zrobić, bo jestem na telefonie, to nie. Damian G nie odpadł? Nie, legendarny szkielet odpadł. Gdybym widział, widział bota coś specjalnego, to bym po prostu go uderzył. Nikt się nie ślizga, bo jestem na telefonie. Więc musimy po prostu Laurkę Pro tu zrobić w kiełbasę. Laura, musi spaść, musi spaść. No bo sam... A, spadła! Ja wiem, co się będzie dziać. Ja wiem, jaka jest twoja, widzu, przez... przeszłość. Prze... Przeszłość. Prze... Przesz... Przeszłość. Ja nie mogę, jak to trudno wymówić. Wymówić to zaklęcie. O! Idzie. Ja nie dam jej szansy. No co, co wy widzowie? No nie dam jej szansy. Po co dawać jej szansę? Bo ja będę sobie na młotku stać. I będzie takie coś, że idzie na metę. I co? A, jak ją strolowałem! Ale ja ją strolowałem. Ładny dance. Ale to było coś takiego, że podwójna spacja do mety, a ja... No i no. Będzie ponowne łączenie. Co? Czekajcie, widzowie. Okej, widzowie. No gramy na dziewięć osób w Block Dasha. Jedną gierkę jakby co. Nie, milion. Bo trzy mi się nie podobają, że jeden odpadnie i już druga i muszę, trzeba czekać. Lubię jedną, Dynamatron pasuje do tej mapy i dobrze jest. Okej. That one is like dangerous. Oh. Jest epicki bot, jest epicki bot. Ten właśnie bot, ten, o ten. Zaraz go uderzę, bo jest epicki. Wszystkie, wszyscy, co są epicki, to muszę uderzyć, więc no bocie, chodź. Sorry, ale no. No, daj się ude- O, uderzyłem, bo miałem bugi. Teraz mam bugi, więc mogę... Nie mogę przeniknąć. Tak zrobię. No i nie mogę przeniknąć. No i wyszło z gry. Okej, to chyba dzisiaj tyle na ten odcinek. I widzimy się w innym pa.